Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na Q and A. Poprosiłam Was ostatnio na Instagramie o podrzucenie mi propozycji filmów, które chcielibyście zobaczyć, bo mam teraz bardziej gorący okres, dużo się dzieje, mam mało czasu na czytanie i jeszcze mniej czasu na nagrywanie. W związku z tym szukałam pomysłów na jakieś takie lżejsze, mniej wymagające filmy, takie, przy których nie będę musiała spędzić dużo czasu. No i właśnie podrzuciliście Q and A, jako że dawno na Wasze pytania nie odpowiadałam, więc to sobie właśnie dzisiaj zrobimy. Zescreenowałam Wasze pytania z Instagrama. I pierwsze z nich to, czy piszesz własne teksty lub coś dłuższego, nawet jeżeli nie planujesz tego wydawać. Teraz nie piszę, natomiast jest taki plan. Na tym etapie już chyba mogę Wam coś tam wspomnieć, że jest taki plan, jest wizja, jest pomysł, wiemy, w którą stronę ten pomysł poprowadzić. Mówię wiemy, bo tym razem nie będę pisać sama. Natomiast oczywiście zanim dojdzie do realizacji, to na pewno mnóstwo wody w Wiśle upłynie i zdążę Wam o tym dziesięć tysięcy razy jeszcze przypomnieć. W gruncie rzeczy to powiem Wam na tym etapie, że ja się pieruńsko boję cokolwiek robić w tym, w tym temacie. Jedną rzeczą jest czytanie książek i lubienie książek, ale to nie znaczy, że umiemy pisać. Drugą rzeczą jest mówienie o książkach i to też nie jest równoznaczne z umiejętnością pisania. Trzecią rzeczą jest umiejętność pisania sama w sobie, ale wiecie, nam się może wydawać, że coś potrafimy, a rzeczywistość to potem weryfikuje, więc ja się trochę tego obawiam. A poza tym moje recenzowanie książek to jest no, trochę miecz obosieczny. To znaczy, ja jestem krytyczna w stosunku do innych twórców, nie tylko twórców internetowych, którzy coś wydają, ale w ogóle do książek. No, nie chwalę wszystkiego jak leci, e, śmieję się, że jestem czepialską zołzą, tak, jestem grumpy catem, e, jednak wchodzę głębiej w te książki i staram się je bardziej wnikliwie analizować. Często zwracam uwagę na powtarzalność pewnych elementów, na brak oryginalności, na brak pomysłu, więc bardzo boję się tego, żeby moja książka ewentualna nie wyglądała tak jak książki innych osób. Ale z drugiej strony mam pełną świadomość, że nie da się wymyślić koła na nowo, że pewne wątki muszą się powtarzać, bo po prostu nie da się ich wymyśleć inaczej. Więc jest tylko kwestia realizacji, kwestia ubrania tych wątków w słowa, ubrania tych wątków w emocje, et cetera. No i pytanie, czy będę to miała zrobić w taki sposób, żeby potem ktoś tych moich recenzji, mojego czepialstwa nie wykorzystał przeciwko mnie. W sensie mówiąc potem, że no okej, Kat, czepiasz się wszystkich książek jak leci, ale twoja to jest do kitu, bo to wszystko, co krytykujesz u innych, masz w swojej książce. Więc powiem Wam szczerze, że trochę się tego obawiam i dlatego tego nie robiłam wcześniej, chociaż miałam propozycje i przychodziły propozycje bezpośrednio od wydawnictw. Kat, napisz coś, my to wydamy. No bo siłą rzeczy wiadomo, że łatwiej jest wydać książkę, będąc w pewnym sensie rozpoznawalnym w tych książkowych kręgach i mając jakieś tam zasięgi. Więc wydawnictwa proponowały mi pisanie książki, ja zawsze miałam takie: nie, ja, ja się do tego nie nadaję, bo nie wiem, czy mogę to zrobić oryginalnie, nie wiem, czy to potrafię zrobić, a przede wszystkim, i to już Wam mówię jakby z wyprzedzeniem, że ja nie chcę, żeby to była książka ewentualnie, że ona kiedykolwiek powstanie, nie chcę, żeby to była książka sygnowana jako Cat Vloguje. Ja chcę się pod tą książką podpisać jak już, to z imienia i nazwiska, nie jako Cat Vloguje, Nie chcę, żeby było, wiecie, malutkim druczkiem gdzieś tam z boku okładki imię, nazwisko, a wielkim, wytłuszczonym tekstem w innym kolorze Cat vloguje. Bo ja nie chcę wydawać książki jako booktuberka i nie chcę jakby korzystać z zasięgu w pewnym sensie. Nie, żeby to było coś złego, ale po prostu ja tego nie chcę robić. Chcę tą książkę ewentualnie wydać jako ja. Także wiecie, na tym etapie jeszcze nie ma tekstu, ale już jest presja, że to musi być w miarę dobre, bo skoro ja się czepiam, to i mnie się będą czepiać. Co prawda, z kim bym nie rozmawiała, to wszyscy mówią, że po prostu trzeba napisać i wydać, bo nie da się świata wymyślić na nowo. E, mówią to też autorzy, którzy jakby wydają bestsellery, więc, więc znają się na rzeczy. Natomiast presja jest. Jak kiedyś tekst powstanie i będzie w księgarniach, to na pewno będziecie o tym wiedzieć. Kolejne pytanie, jak magisterka? No i to jest właśnie ta rzecz, która między innymi powoduje, że nie mam teraz czasu na nic, bo wisi nade mną coraz bardziej. Piszę się, jestem po pierwszym rozdziale teoretycznym, zamknęłam i tak dalej. Mam dwa tygodnie, żeby wprowadzić drobne poprawki i potem kolejne półtora tygodnia na tym etapie, żeby napisać drugi rozdział, gdzie tam już jest więcej analizy, więcej rzeczy do opisania i tak dalej, i tak dalej, więc jestem przytłoczona jakby ilością rzeczy, które muszę zrobić w stosunku do niewielkiego czasu, jaki mam, bo jeszcze w ciągu tych jakby kilku tygodni, które mi zostały, mam dużo rzeczy wyjazdowych, dużo rzeczy będzie się działo, więc nie wiem, prawdopodobnie nie będę spać przez najbliższe kilka tygodni, żeby wszystko poogarniać, ale ogarnięte na pewno będzie. Kolejne pytanie to, jak Ci się pracuje zdalnie? Ja summa summarum nie znam innej formy pracy, to znaczy przez kilka miesięcy pracowałam faktycznie stacjonarnie w miejscu pracy, natomiast od wielu, wielu lat pracuję wyłącznie zdalnie i nie narzekam, lubię to, chociaż oczywiście praca na swoim i praca zdalna mają swoje minusy, bo jasne, wszystkim się wydaje, że to jest miłe, fajne, kolorowe, możecie sobie zrobić wolne, kiedy macie ochotę, możecie sobie wyjść z tej pracy, powiedzmy, tak, czyli w moim przypadku z biura na przykład do kuchni, kiedy mam na to tylko ochotę, albo w ogóle zostawić laptopa i iść na spacer, czy cokolwiek, ale w rzeczywistości to nie jest takie kolorowe w tym sensie, że okej, mogę sobie zrobić wolne w czwartek, jak nie mam ochoty pracować, gorzej się czuję, albo po prostu mam wszystko w nosie i nie chcę pracować, ale to oznacza, że nie mam wolnej soboty, albo nie mam wolnej niedzieli, albo muszę coś robić po nocy, więc wiecie, będąc na etacie, zamykacie drzwi od biura, wychodzicie, nie interesuje Was nic, a pracując na swoim, po prostu zawsze jesteście w pracy. Zwłaszcza jeżeli Wasza praca ma jakiś związek z Wami samymi, to znaczy z Waszym wizerunkiem, albo kreujecie w ogóle jakieś, jakąś swoją przestrzeń w sieci, to po prostu nie da się nie być w pracy, bo ciągle się myśli, ciągle się mieli pewne pomysły w głowie, ciągle się coś planuje, układa. Jeżeli tak jak w moim przypadku na przykład czytacie książki nie tylko dla przyjemności, ale również do pracy, to potem każda książka, po którą sięgacie, jest taką, przy której zastanawiacie się, co by o niej powiedzieć, do jakiego filmu ją umieścić, a żeby o niej pam- potem pamiętać, bo jakaś tam topka, jakieś zestawienie, cokolwiek. Po prostu jest się w pracy non-stop. To nie jest złe i ja nie narzekam absolutnie na to i cieszę się, że mam komfort pracy zdalnej, natomiast no, to, to, to też jest wymagające. To nie jest siedzenie albo leżenie brzuchem do góry i czekanie, aż manna spadnie z nieba, absolutnie. Kolejne pytanie to, jak oceniasz teraz sytuację na Bookstagramie? I tutaj gdzieś zaraz było bardzo podobne. Jaki masz stosunek do kół wzajemnej adoracji na YouTubie i Instagramie?
Nie mam żadnego. I to podejście Wam polecam. Autentycznie w momencie, kiedy ja przestałam się interesować, co, kto, gdzie, jaka drama gdzie się kręci, kto z kim, w jakim kółku adoracji czy też nie adoracji, to moje życie stało się dużo lepsze. Autentycznie. Przestałam marnować swój czas i swoją energię na śledzenie rzeczy, które mnie po prostu nie dotyczą. Tą energię można przekuć w wiele lepszych rzeczy. Nie wiem, można sobie odpocząć na przykład, albo można skupić się na swoich treściach, swoim kontencie, na tym, co Wy po prostu robicie. Bo tak naprawdę śledzenie tych wszystkich dram i kto z kim i dlaczego i rozbijanie tego na, na jakieś tam drobne elementy nic kompletnie nie wnosi, bo życia tamtych osób nie zmienicie w żaden sposób, ani ich podejścia do tego, co robią, a tylko marnujecie energię, marnujecie swój czas. Wiecie, ja tutaj nie chcę brzmieć, jakbym była ponad to wszystko. Ja też czasami, jak o czymś usłyszę, to porozmawiam o tym z kimś, komu ufam przede wszystkim, a nie z każdym. I nie rozbijam tego w social mediach i nie analizuję tego na Instagramie i nie wrzucam Insta Stories o tym, jak w ogóle wszyscy są źli i tak dalej. Nie, nie chcę mówić, że jestem ponad to, ale mam wrażenie, że osoby, które tak bardzo skupiają się na życiu innych i na właśnie tych wszystkich dramach, ocenianiu i tak dalej, to są ludzie, którzy po prostu nie mają własnego życia i własnych problemów. Bo jak skupicie się na swoich rzeczach, na swoich tematach, na swoich problemach i tak dalej, to po prostu nie macie czasu śledzić tego, co robią inni. Także wiecie, jak ja mam czas, żeby cokolwiek przejrzeć sobie w internecie, żeby obejrzeć czyjś film albo przeklikać czyjeś relacje, to szukam takich, które nie powodują, że się czuję gorzej po obejrzeniu tego kontentu, które naprawdę mnie interesują, które, nie wiem, coś do mojego życia wnoszą na przykład. Dlatego ja tak niewiele osób obserwuję na Instagramie, dlatego tak regularnie czyszczę to swoje konto z osób, które po prostu nic pozytywnego do mojego życia nie wnoszą. I to jest najlepsza metoda na, na radzenie sobie z tą jakby toksyczniejszą stroną internetu i na odcięcie się od tych wszystkich dram. Po prostu przestać to śledzić. Natomiast słowo jeszcze a propos tych kół wzajemnej adoracji na YouTubie czy na Instagramie. Nie chcę być bardzo kategoryczna, ale mam wrażenie, że musimy oddzielić bycie przyjaciółmi i wspieranie się od koła wzajemnej adoracji w tym takim negatywnym sensie. Bo mam wrażenie, że na przykład o mnie i o moich znajomych też może ktoś powiedzieć, że o, bo robicie sobie kółko wzajemnej adoracji. Na przykład ja teraz dużo czasu spędzam z Moniką, autorką A T B D, no i pojawi się jej druga książka i pewnie ktoś powie, jak będę mówić dobrze, a będę mówić dobrze, bo to jest świetna książka, to ktoś też może powiedzieć, że a, bo kółko wzajemnej adoracji, bo się przyjaźnicie, więc mówisz w ten sposób. Więc mm, mam wrażenie, że to określenie nabrało takiego negatywnego wydźwięku, a nie zawsze takim, takim wydźwiękiem powinno być obdarzone. Ale generalnie, jeżeli chodzi o te kółka i tak dalej, mnie to nie interesuje. Jedyne, co uważam, że jest żałosne, to są te kółka na zasadzie polajkuj mi i polajkuj dziesięciu różnym osobom, a my polajkujemy tobie i w ogóle kupowanie tych kont, obserwatorów, stratatata. Teraz jest znowu taki wysyp właśnie wiadomości na przykład na, na Instagramie, że dołącz do naszego kółka, coś tam, coś tam i zyskaj tyle, tyle obserwatorów. To uważam za żałosne, ale takie kółka na zasadzie znajomości, koleżeństw i tak dalej, mnie to kompletnie nie interesuje, niech sobie każdy robi jak chce. Kolejne pytanie natury mniej social mediowej, ale bardziej filozoficznej. Dlaczego wciąż mówi się, że każdy powinien pokochać siebie, ale ciągle ktoś go niszczy?
Nie wiem, czemu ludzie nadal się niszczą, natomiast ja bardzo nie lubię tego coachingowego określenia, że o, każdy powinien się pokochać, bo mi to sugeruje automatycznie to, że jestem idealny w stanie, w jakim jestem teraz i nie potrzebuję żadnej zmiany, bo muszę pokochać się takim, jakim jestem. I jasne, rozumiem akceptację samego siebie, rozumiem bycie dla siebie dobrym, ale bez idealizowania tego, jakim jesteśmy w danym momencie, bo to nam blokuje jakikolwiek rozwój, no a o to chodzi, żebyśmy się rozwijali pod wpływem różnych wydarzeń, różnych e, doświadczeń, różnych ludzi, którzy nas otaczają e, i tak dalej. Więc ja bardzo tego coachingowego pokochaj siebie nie lubię. E, akceptuj się, lub się, bądź dla siebie dobrym, ale z tą miłością to bym tutaj nie przesadzała. I z tym trochę powiązane jest kolejne pytanie, też takie trochę coachingowe, czyli czy uważasz, że każdy jest kowalem własnego losu? Nienawidzę tego określenia. Nienawidzę, jak ktoś mówi, że wszystko w życiu jest możliwe, trzeba tylko chcieć. Bo to nie jest tak, że ograniczają nas chęci, ogranicza nas sytuacja, w której się znajdujemy. I nie zawsze mamy ten komfort, żeby tą sytuację sobie zmienić. Um, I dlatego ja na przykład swego czasu musiałam sporo właśnie kont, czy na YouTubie, czy na Instagramie odlubić, odlajkować, odobserwować. Dlatego, że było za dużo takiego właśnie coachingowego gadania na zasadzie wszystko jest możliwe z perspektywy osoby, która na przykład y, mieszka sama, ma kupę pieniędzy, ma bogatych rodziców, ma wsparcie ze strony otoczenia y, i właściwie swobodę działania, więc ona sobie może powiedzieć, wszystko w życiu jest możliwe. Nie, ogranicza nas to, w jakich realiach się znajdujemy. Oczywiście to nie może być tak, że okej, jesteśmy w takiej sytuacji i tej sytuacji nie da się zmienić, więc ja nic nie będę robić. Trzeba próbować zmieniać tą sytuację i trzeba mieć wpływ na swoje życie i kształtować je w jakiś sposób, ale nie wierzę w to i nie dam sobie wmówić nigdy, że każdy może zrobić wszystko. Bo po prostu nie każdy ma do wszystkiego predyspozycję, nie każdy może wyrwać się z sytuacji, w której jest. Bo właśnie łatwo mówić jest o tym osobom, które mają zaplecze, które mają wsparcie, które mają pieniądze, o które bardzo często się rozbija. Więc to, co możemy robić, to jest kształtować to życie tak, jak możemy i jak mamy ku temu możliwości i nie poprzestawać na tym, że okej, jestem w tym miejscu i nic z tym nie zrobię, no ale nie lubię właśnie tej ślepej wiary w to, że każdy może wszystko. Kolejne pytanie, czy masz jakieś niezdrowe nawyki albo nałogi? No mam dwa, internet i słodycze. Nie palę, alkohol sporadycznie, okazjonalnie, jak podejrzewam, że większość ludzi, no bo wszystko jest dla ludzi. Natomiast takimi faktycznie nałogami jest internet i, i słodycze. Dzień bez słodyczy jest dniem straconym, natomiast telefon z internetem zawsze muszę mieć w zasięgu ręki. To jest częściowo związane z pracą oczywiście, ale też po prostu, no mogę powiedzieć że śmiało, że to jest uzależnienie. Kolejne pytanie to jak dorosnąć, czując się kompletnie niegotowym do dorosłego życia? Nie da się czuć gotowym do dorosłego życia. Nie da się przygotować do tej dorosłości, bo my po prostu mam wrażenie, nie wiem, czy to jest kwestia społeczeństwa, czy to jest kwestia, nie wiem, jakiegoś systemu. My się nie uczymy dorosłości, to znaczy nie uczymy się rzeczy, które w tej dorosłości są przydatne.
W szkole liczymy sinusy i kosinusy, ale większość z nas po ukończeniu liceum nie umie wypełnić dokumentów związanych z podatkami na przykład. Nie umiemy sobie rozliczyć P I T u na koniec roku, nie umiemy załatwiać spraw urzędowych, nie umiemy napisać pism w większości przypadków. Wiecie, teoretycznie niby w szkole jakieś tam podanie gdzieś tam się może pisze, natomiast w praktyce nie umiemy tych umiejętności wykorzystać. Więc my w szkole tej wiedzy nie zdobywamy. W domu bardzo często jest tak, że dopóki coś robią rodzice i nie angażują nas w to jakoś za mocno, to też nie zwracamy na to szczególnej uwagi. Nawet jak nas angażują, to dopóki nie musimy zrobić tego samodzielnie i nie jesteśmy samodzielnie odpowiedzialni za skutki, to też jakoś na to nie zwracamy uwagi, więc chyba jedyna opcja to jest po prostu uczyć się na bieżąco, wiecie, no learn as you go. Po prostu jak coś musicie zrobić, no to metodą prób i błędów uczycie się, jak to robić. Ja na przykład od dziesięciu lat ubezpieczam samochód. To jest drugi rok, kiedy musiałam to zrobić samodzielnie, ale ja dalej nie wiem, jak funkcjonują ubezpieczenia. Nadal tego nie rozumiem, więc po prostu metodą prób i błędów, pytania ludzi, którzy być może mają większe pojęcie niż ja, próbuję się dowiedzieć, jak to powinno być. Ale czy jestem ekspertem i czy wiem więcej niż wiedziałam rok temu na ten temat? Raczej nie. Natomiast uczę się po prostu na bieżąco i to jest chyba jedyna metoda, żeby tą dorosłość w jakiś sposób ogarnąć. Bo z kim bym nie rozmawiała, z, właśnie z ludźmi w, w podobnym wieku do mojego, nikt tego nie ogarnia, bo my po prostu jakby systemowo nie mamy żadnej opcji, żeby się tego nauczyć, uczymy się w praktyce, a ta praktyka i te realia, w których się znajdujemy, są coraz gorsze. Bo jasne, rodzice na przykład w naszym wieku, będąc mając, nie wiem, trzydzieści lat, mieli już pewnie dzieci, mieli stabilną pracę, mieli dom, mieli psa i tak dalej, a nas w większości nie stać na kredyt, to znaczy nie mamy zdolności kredytowej w ogóle. Tą grupę powiedzmy około trzydziestolatków wiąże się właśnie z tym, że mieszkają u rodziców, że nie mają stałej pracy, że ciągle gdzieś tam ją zmieniają, że nie wiążą się na stałe i tak dalej. A to ma też związek z tym, że my po prostu nie mamy warunków, bo warunki pracy są zmienne. O pracę na pełen etat, na czas nieokreślony jest stosunkowo ciężko i jeszcze na dobrych warunkach. Na mieszkania własne nas nie stać, więc wynajmujemy, więc tej stabilizacji nie ma. Poza tym też możliwości są większe, więc ludzie nie są jakby całe życie w jednym miejscu, więc tak naprawdę mamy przegwizdane wchodząc w dorosłość. Do tego nie wiemy, jak to robić. Jedyna metoda: uczyć się na bieżąco. Zrobiło się na chwilę coachingowo, więc wracamy do książek. Gdybyś miała wybrać jedną najważniejszą dla Ciebie książkę, to co by to było? W pierwszym odruchu mam ochotę powiedzieć Radio Silence, ale zaraz potem przychodzi mi do głowy Promyczek, Nasze życzenie, A Ty będziesz dumna, Felix Ever After, więc nie umiem wybrać jednej książki. Mam wrażenie, że w zależności od momentu życia, w, której, w którym jestem, to taka książka przychodzi mi na myśl jako pierwsza, ale wszystkie te absolutnie kocham, uwielbiam i jakbym miała, wiecie, ratować z pożaru, no to właśnie te tytuły.
Czy planuję więcej tatuaży? Planuję, natomiast nie wiem, kiedy uda się realizacja, no bo w tym momencie w budżecie jakby nie mam przewidzianego tego skrawka na tatuaże, natomiast wizja jest na przynajmniej kolejne dwa. Jakiej reprezentacji L G B T plus powinno być więcej w książkach Twoim zdaniem? E, każdej. To znaczy mm, uważam, że my nadal mamy tej reprezentacji za mało i naprawdę każdej potrzebujemy. Oczywiście każdej dobrze zrealizowanej, ale każdej w sensie układu relacji. Natomiast naprawdę brakuje na rynku książek nie z tych pierwszych czterech literek, że tak powiem, tak? Mamy lesbijki, mamy gejów, osoby biseksualne, transseksualne, o tym jakby już w literaturze trochę. Natomiast o tych wszystkich, które kryją się pod plusem, czyli choćby bohaterach panseksualnych, demiseksualnych, aseksualnych, o tym jest za mało jeszcze. Ale to też może wynika z tego, że po prostu ludzie nie wiedzą, jak o tym pisać, że jeżeli to nie jest doświadczenie typu own voice, czyli to nie jest doświadczenie samego autora, to może ciężko wejść tym osobom, w sensie autorom, w skórę takich postaci i opisać to wiarygodnie. Nie wiem, jakie jest uzasadnienie, ale na pewno tej reprezentacji chciałabym więcej. Czy jest coś, czego się panicznie boisz, na przykład pająki i tym podobne? No właśnie tego, pająków. I w ogóle wszelkiego rodzaju robactwa. Znaczy jakieś tam, wiecie, mrówki na przykład, spoko, niech sobie chodzą i to zniosę, ale jakieś takie większe robaki, albo jakieś żuczki, albo jak, uff, po prostu masakra. Ale pająków chyba najbardziej nie lubię z nich wszystkich. I bycie dorosłym, który mieszka sam i który czasami musi te pająki zutylizować, że tak powiem, bo, bo wiadomo, że się pojawiają, zwłaszcza latem, to jest jedno z tych trudniejszych wyzwań dorosłości, bo nie chcę się zabijać z żyjątka, ale z drugiej strony no, nie możesz pozwolić, żeby to żyjątko żyło ci w sypialni, bo ty już do tej sypialni więcej nie wejdziesz. E, także pająków bardzo nie lubię. E, z takich rzeczy realistycznych nie lubię mostów, nie lubię wind, a z rzeczy mm, nadal realistycznych, ale mniej takich z życia codziennego, to się boję śmierci. No ale to chyba jak większość osób. Na czym właściwie polega Twoja praca? Jaki masz zawód? Czym się zajmujesz oprócz YouTube'a i współprac? Rozbijmy to sobie na kilka elementów. To znaczy, jaki mam zawód? Z zawodu, e, z zawodu jestem influencerką. Nie, to źle brzmi. Z zawodu jestem przedsiębiorczynią. Z wykształcenia jestem prawnikiem i dziennikarzem i za chwilę będę P R-owcem. Natomiast z zawodu jestem przedsiębiorczynią, prowadzę swoją firmę, a YouTube jest bardzo, bardzo niewielkim ułamkiem tego, co robię w życiu. Jeżeli chodzi o YouTube'a, ludziom się wydaje, że tutaj zarabia się nie wiadomo jakie kokosy. Być może jeżeli macie milionowe wyświetlenia i miliardowe subskrypcje, to tak. Natomiast na samych reklamach z YouTube'a, nie mówię o współpracach, nie zarabia się naprawdę dużo. To są dziesiątki i niewielkie setki czasami, nie jakieś absolutnie ogromne pieniądze, a współprac nie ma co miesiąc. I nie wszystkie książki, o których Wam mówię, są w ramach współpracy. Mówię zresztą o tych współpracach, kiedy to jest współpraca płatna. Wszystko jest oznaczone w opisie, więc to jest bardzo niewielki ułamek. Są miesiące, że mam jedną recenzję, są miesiące, kiedy mam dwie, kiedy mam trzy. Są miesiące, i to nieraz z rzędu, kiedy nie mam ich wcale.
Bo to nie jest wcale tak prosto, żeby współpracować z wydawnictwami i jednocześnie mieć swoje zdanie na temat książek. To znaczy, mam wrażenie, że Wy na przykład lubicie, kiedy ja jestem czepliwa, to znaczy, kiedy zwracam uwagę na pewne aspekty w książce, kiedy nie chwalę wszystkiego jak leci, ale wydawnictwa tego nie lubią. To znaczy, nie mają jakby wprost nic przeciwko. Nie usłyszałam nigdy, że masz powiedzieć dobrze na temat książki, no ale też logiczne, że jeżeli ja się czepiam i jeżeli ja przy jednej, drugiej, trzeciej książce danego wydawnictwa powiem, że nie podobała mi się i nie mogę Wam jej polecić, no to za czwartym razem wydawnictwo nie będzie mi chciało zapłacić za recenzję, no bo dojdą do wniosku, że no to się po prostu im nie opłaca, bo ja im nie przyciągam czytelników, tylko tych czytelników najczęściej odpycham od lektury, więc to jest zawsze ryzyko. I jasne, że z perspektywy finansowej mogłabym brać wszystkie propozycje jak leci, bo maili niech przyjdzie, nie wiem, dziesięć dwanaście w tygodniu, mogłabym wziąć każdą książkę do recenzji, mogłabym o każdej powiedzieć dobrze i kasa by się zgadzała, tak? Ale mi chodzi bardziej o relacje z Wami, o wiarygodność i omówienie Wam o książkach tego, co faktycznie o nich myślę, a nie o zarabianiu jakichś kokosów. Także YouTube to jest ułamek mojej działalności. Czasami to jest, nie wiem, dziesięć procent w miesiącu, czasami to nawet nie jest dziesięć procent, bo nie mam żadnych pieniędzy z YouTube'a, bywa różnie. Natomiast podstawa mojej działalności takiej na co dzień to jest działalność agencji reklamowych. Ja się generalnie zajmuję tym, czym inni przedsiębiorcy nie chcą się zajmować, albo czego nie potrafią, albo na co nie mają czasu i chcą oddelegować. Jeżeli chodzi o tworzenie treści na przykład w internecie. Czyli robię transkrypcje, robię napisy do filmów, montuję filmy, robię grafiki, piszę artykuły, różne teksty copywriterskie, robię newslettery. Generalnie robię to, czym inni nie chcą się zajmować, jeżeli chodzi właśnie o tą sferę internetu. Współpracuję z różnymi branżami, bo i z prawnikiem, i z jakimś wydawnictwem. Robię też recenzje wewnętrzne dla wydawnictw, czyli pomagam decydować, czy dana książka jest warta wydania w Polsce, czy nie. Czasami robię komuś redakcję, czasami na przykład piszę treść do e-booka, na przykład na, na bazie jakichś nagrań. Czasami robię prezentacje na różne tam okazje, nie wiem, sprzedażowe, na jakieś konferencje, na coś tam, na coś. Generalnie zajmuję się bardzo różnymi rzeczami. Wszystko oczywiście w obszarze internetu, czym mogę się kreacyjnie, że tak powiem, zająć, no to się tym zajmuję. Także klient dostarcza tą podstawę merytoryczną, a ja ją obudowuję albo tekstem, albo grafiką, albo strategią, albo zdjęciami, albo czymś po prostu innym w, w zakresie właśnie kreacji treści. Um, I w związku z tym, że mam klientów z różnych branż, tak jak mówię, i czasami to są zlecenia krótkie, czasami długofalowe współprace, to w sumie żaden mój dzień pracy nie wygląda tak samo. Czasami mój dzień pracy to jest nagrywanie YouTube'a i Reelsów i robienie zdjęć na Insta, a czasami przez osiem godzin robię transkrypcję, a czasami przez osiem godzin piszę teksty, a czasami nie robię nic danego dnia, a czasami robię prezentacje sprzedażowe i po prostu każdego dnia jest coś innego, jakieś nowe wyzwania. Więc w tym sensie lubię to, co robię, bo mi się nie nudzi aż tak bardzo, ale czasami, jak wiecie, robię, nie wiem, spisuję na przykład dwudziestogodzinne nagranie to można mieć dość tego, czym się człowiek zajmuje i chcieć pójść na etat, żeby nie musieć już słuchać tego nigdy więcej. Gdybyś miała możliwość podróżowania w czasie, to jaki okres historyczny byś wybrała? Prawdopodobnie starożytność i przeniosłabym się do starożytnej Grecji. Jakoś tak najwięcej wiem z lekcji historii na ten temat i chyba te czasy zawsze interesowały mnie najbardziej, bo później każde kolejne to już albo jakieś wojny, albo jakaś bardzo, bardzo wąska mentalność, albo bardzo duża religijność, więc to nie moja bajka. A starożytność, myślę, pod względem rozwoju na przykład różnych elementów kultury byłaby bardzo ciekawa. Jakie kanały na YouTubie książkowe i nieksiążkowe oglądasz? Jeżeli chodzi o książkowe, z polskiego podwórka nie oglądam regularnie nikogo, po prostu nie mam na to czasu, bo robię swoje rzeczy, pracuję i tak dalej. Z zagranicznego podwórka Kayla z kanału Books and Lala. Oczywiście, jeżeli szukam jakiejś opinii albo jakiś konkretny film wpadnie mi w oko, no to, to obejrzę i z polskiego YouTube'a, natomiast nikogo nie śledzę tak bardzo, bardzo regularnie. A z nieksiążkowych oglądam na przykład Nikkie Tutorials, tak w miarę regularnie, Soph, ona miała kiedyś kanał Soph Does Nails, teraz ty po prostu Soph. Jak mam ochotę na daily vlogi na przykład, czy jakieś weekly vlogi, to idę do Alice, Alice Vlog Channel i bardzo lubię Dzikie Ucho. Na Dzikim Uchu chyba faktycznie oglądałam wszystkie odcinki albo znaczącą większość. To jest taki kanał, który faktycznie regularnie oglądam, bo generalnie nie mam za dużo czasu na oglądanie YouTube'a i wiecie, jak mam trochę wolnego, to staram się nie spędzać go przed monitorem, oglądając to samo, co, czym normalnie zajmuję się w pracy. Kolejne pytanie o pracę. Co jest dla Ciebie najtrudniejsze w prowadzeniu własnej firmy i jak dbasz o work-life balance? No właśnie nie dbam, to znaczy to jest ten największy problem. Z jednej strony jakby problemem technicznie jest dotarcie do klientów i reklama, bo ja nie umiem w autoreklamę absolutnie, a z drugiej strony tak życiowo to właśnie ten work-life balance. Ja sobie zakładałam, że tydzień będzie tygodniem roboczym, sobota będzie dla domu i niedziela będzie dla mnie, ale nie wiem, czy kiedykolwiek mi się to udało, odkąd prowadzę firmę, bo zawsze jest coś, czym trzeba zająć się w weekend. Czasami jest tak, że klient do, do mnie napisze, nie wiem, w piątek o piętnastej, że coś potrzebuje na poniedziałek na dziewiątą rano, więc to już jest praktycznie po moich godzinach pracy, no ale jeżeli on tego bardzo potrzebuje, a ja nie mogę sobie pozwolić na tracenie kolejnych klientów, no bo muszę zarobić, muszę mieć na chleb i tak dalej, no to potem siedzę na przykład w niedzielę i to robię. Albo jeżeli zrobię sobie jak, z jakiegoś powodu wolne w ciągu tygodnia, no to muszę to nadrobić w weekend, więc ten work-life balance to jest faktycznie coś, co u mnie bardzo kuleje, zwłaszcza jak mam takie bardziej gorące okresy, to znaczy albo się więcej dzieje na studiach, albo ja mam jakoś życiowo więcej rzeczy, tak jak na przykład teraz, bo a to w weekend jakiś koncert, a to w kolejny weekend jakiś koncert, a to potem wyjazd, a to ta magisterka i tak dalej, więc jak ciągle się coś dzieje, no to ja potem muszę gdzieś w te momenty, kiedy mam trochę wolnego, to wciskać pracę, niezależnie od tego, czy to jest niedziela, czy to jest świątek, czy to jest piątek, czy to jest normalny dzień roboczy. Więc ten work-life balance to bardzo, bardzo u mnie kuleje. Czy uważasz, że obecnie BookTube poszedł bardziej w stronę influence'u niż jakości publikowanych treści?
Mam wrażenie, że my to bardzo negatywnie rozumiemy słowo influence i influencer to się kojarzy z kimś strasznym po prostu, z kimś, kto się sprzedaje i tak dalej, a influencer to jest po prostu każda osoba, która ma wpływ. Więc to, że my mamy wpływ na YouTubie jako ludzie, jako recenzenci, na Was jako na widzów, to jest absolutnie normalne, bo taki sam wpływ Wy macie na koleżankę, jak koleżanka Was zapyta, nie wiem, jaki kosmetyk polecacie, albo nie wiem, jaki smak lodów, albo cokolwiek. Jeżeli ktoś, ktoś Was o coś pyta i Wy coś mu rekomendujecie i ten ktoś kupi coś pod Waszym wpływem, to jesteście influencerami, czy chcecie tego, czy nie. Na YouTubie, czy w ogóle w social mediach to słowo influencer zaczęło się kojarzyć negatywnie, bo właśnie, bo ktoś współpracuje, bo ktoś robi reklamy, bo ktoś się sprzedaje i tak dalej. Natomiast y, samo posiadanie wpływu to jest y, jakby najlepsza rzecz, jaką można mieć na YouTubie, na social mediach, na Instagramie, gdziekolwiek, bo to po prostu przekłada się i na możliwości, i na budowanie społeczności i tak dalej. Zakładam, że autorce tego pytania chodziło o to, czy poszliśmy na YouTubie, na BookTubie bardziej w stronę współprac i, i promocji, powiedzmy, literatury, niż w stronę jakości publikowanych treści. Czasami jak oglądam niektóre filmy, to tak, mam takie wrażenie, ale potem sobie trafię na inny film, który jest bardzo merytorycznie zrobiony i który na przykład nie dotarł do takiego grona odbiorców jak ten pierwszy, ale jest zrobiony świetnie i jest naprawdę jakościowy. Więc nie chcę być tutaj gatekeeperem i mówić Wam, że teraz o, YouTube poszedł w złą stronę. Wszystko zależy od tego, jakie treści obserwujecie tak naprawdę, bo to od Was, jako od widzów, zależy to, kto się wybija, kto ma jakie szanse na współpracę i na działanie w internecie i kto jakie treści będzie robił. Jak będziecie wspierać twórców, którzy robią rzeczy merytoryczne, którzy robią rzeczy jakościowe, którzy się rozwijają w ten sposób, to oni będą mieli większe możliwości i być może nawet jak będą robili te recenzje płatne, jeżeli będą współpracować i tak dalej, to nadal to będzie maksymalnie merytoryczne. A jeżeli będziecie wspierać kogoś i dawać jakby pole do, do manewru i, i tą bazę obserwujących komuś, kto właśnie waszym zdaniem idzie tylko w stronę, nie wiem, kontrowersji, lajków, zarabiania, promocji, co oczywiście też nie jest złe, żeby nie było, że tutaj osądzam i tak dalej, ale to, jakie treści widzicie na YouTubie i to, co się wybija, zależy od Was. Czy wybierzecie merytorykę, czy wybierzecie tą, powiedzmy, większą promocję, czy ona jest dobra, czy zła, abstrahuję, to w tą stronę dalej się będziemy rozwijać w internecie. Bo ten, kto robi merytoryczne treści i zobaczy, że to się nie sprzedaje w żaden sposób, tylko na przykład, strzelam, sprzedaje się kontrowersja, być może za chwilę też pójdzie w tą kontrowersję, bo będzie widział, że nie osiąga tego efektu, który chce. Więc od Was, jako od widzów, zależy to, w którą stronę idziemy. Gardło mi już odmawia posłuszeństwa, bo byłam w weekend na koncercie Dawida Kwiatkowskiego i się zdarłam, więc przedostatnie pytanie. Na nie odpowiadam zawsze i zawsze w ten sam sposób. To znaczy, która z liter L G B T Q plus Cię reprezentuje? Zawsze jak się pojawia to pytanie, to zawsze odpowiadam w ten sam sposób. Nie jest to właściwe pytanie do zadawania w Q and A, Nawet jeżeli ktoś Wam mówi, pytajcie o co chcecie, to jeżeli wcześniej Wam o tym nie powiedział, to znaczy, że nie chce się tym dzielić i zapytanie po raz dziesiąty w Q and A naprawdę nic nie da. Po drugie, żadna z liter mnie nie reprezentuje. Wiem, o co chodziło jakby autorce czy autorowi tego pytania, natomiast litera nie reprezentuje człowieka, nigdy, niezależnie od jego orientacji. A trzecia rzecz, nie jest to coś, o czym chcę z Wami rozmawiać w internecie, niezależnie od tego, czy jakakolwiek ta litera mnie dotyczy, czy żadna, czy jakikolwiek kolor tęczy, czy żaden. Nie jest to coś, o czym chcę rozmawiać w internecie i proszę Was bardzo, żebyście takich pytań po prostu nie zadawali, ani mi, ani nikomu, bo ja się nie będę obrażać z tego tytułu, ale po prostu tak na przyszłość to nie jest coś, o co się pyta ludzi właśnie przy takiej okazji. Jak ktoś Wam sam nie mówi, to wiecie, no nie idziecie do obcej osoby na ulicy, nie zadajecie tego pytania. I ostatnie pytanie, które chyba jest dobrym pytaniem zamykającym, to co byś powiedziała sobie z przeszłości? Więc jakbym miała coś powiedzieć sobie z przeszłości, to bym chyba powiedziała e, hold on there, trzymaj się, dasz radę, będzie bardzo, bardzo ciężko, ale nie będziesz żałowała żadnej z tych poważnych decyzji, które podejmujesz. Także jakby wytrzymaj, kiedyś będzie lepiej. Tyle w dzisiejszym Q and A. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, na które chcielibyście uzyskać odpowiedź, napiszcie o nich w komentarzu. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu, będzie tu, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!